sto siedemnaście miliardów. To przybliżona liczba ludzi, których kiedykolwiek było na Ziemi. Jeśli zapytacie mnie, który z nich był najdziwniejszy albo miał najszaleńszą historię, to nie wiem. Ale na pewno Tarrare był potężnym na to kandydatem. Tarrare urodził się we Francji w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Jeśli miałbym użyć jednego słowa do opisania całego jego życia, byłby to głód. I to nie byle jaki, a niepowstrzymany i opętany głód. Już od wczesnych lat życia Tarrare zjadał dziesięć kilo mięsa jednego dnia, co stanowiło jedną piątą całej jego masy ciała, bo pomimo spożywania absurdalnej ilości jedzenia, Tarrare ważył zaledwie tyle, co trzydzieści trzy tysiące żuków, szesnaście królików, dwa tysiące wróbli albo pięćdziesiąt kilogramów, jak używacie tych nudnych jednostek miary. W skrócie był to ten jeden znajomy, co je mnóstwo jedzenia, a pomimo to wciąż jest chudy. Tylko w takiej bardzo mocno nasterydowanej wersji, a w zasadzie tak mocno nasterydowanej, że jego rodzice musieli wyrzucić go z domu przed rozpoczęciem dorosłości przez fakt, że wyjadał im całkowicie całe jedzenie. Po wylądowaniu jako bezdomny nasz bohater głównie zajmował się występami publicznymi. W skrócie ludzie dawali mu beczkę zgniłych jabłek i płacili za to, by to zjadł na ich oczach, co robił zazwyczaj w przeciągu paru sekund. Takie trochę zawody w najszybszym jedzeniu, tylko bez jakiejkolwiek konkurencji i mniej obrzydliwe. Jednak pomimo faktu, że podczas swoich występów Tarrare był w stanie zjeść nawet trzy beczki zgniłych jabłek, nie powstrzymywało to jego głodu, który był silniejszy z każdym dniem. Dlatego po pracy Tarrare zajmował się poszukiwaniem jakiegokolwiek innego źródła jedzenia, od zwykłego jednak jakże obrzydliwego przeszukiwania śmietników po już zupełnie szalone, wzbudzające wyobraźnię łapanie bezpańskich kotów, zabijanie i zjadanie ich. W zasadzie jak teraz o tym myślę, gdyby Tarrare żył w naszych czasach, to zapewne zajmowałby się mukbangiem, taki trochę bardziej szanujący się Nikocado Avocado. Podczas jednego z występów pewien żartownik chciał zobaczyć, co się stanie, gdy k-, jabłka, które da się ta-, tararze, ta-, tararze, tararze czy tararowi, ta, tararze. Podczas jednego z występów pewien żartownik chciał zobaczyć, co się stanie, gdy jabłka, które da się tararowi, ta ku-, no ale jak? Tararze czy tararowi? Ja-, jak się mówi? Mówi się ta-, tararze? Tararowi, tara... Tararowi czy tararze? Ta... Ta, tararo, tara... Podczas jednego z występów pewien żartownik chciał zobaczyć, co się stanie, gdy jabłka, które da się tararze, się otruje. Jak możecie się domyślić, nasz bohater wylądował w szpitalu, co jest jednak ważne w tej historii, bo dzięki temu mamy opis jego wyglądu, jak sporządził lekarz. W skrócie Tarrare został opisany jako niezbyt przystojny, chudy mężczyzna z wystającymi oczami, zniszczonymi zębami, zwisającą skórą, jak u ludzi, którzy rzucili bardzo dużo wagi w krótkim czasie. Jego ciało było ciągle ponadprzeciętnie ciepłe, bez przerwy się pocił oraz miał bardzo dużą i szeroką szczękę, mogącą zmieścić bardzo dużo jedzenia w sobie. Ja lubię sobie go wyobrażać jakiego tego brzydkiego tytana z Attack on Titan. Bardzo szeroka buzia, którą opisywał lekarz, ma w sumie dużo sensu i wyjaśnia dużo. Ponieważ pamiętacie, jak mówiłem, że Tarrare po występach zajmował się zjadaniem bezpańskich kotów? Według zeznań świadków często zjadał je zupełnie w całości, jedynie odgryzając im wcześniej głowę, by je zabić. Co jest już zupełnie popierdolone na starcie, ale staje się jeszcze bardziej, gdy uświadomimy sobie, jak duże koty są. W sensie wyobraźcie sobie, jak musi wyglądać zjedzenie dorosłego kota przez człowieka w całości.
Albo lepiej sobie nie wyobrażajcie. Ja tylko przypominam, że Tarrare to postać historyczna, która istniała naprawdę, a nie żadna wymyślona historia. Po kilku latach życia jako performancer jedzący zgniłe jabłka, Tarrare postanowił dołączyć do armii w trwającej wojnie pomiędzy Francuzami a całą resztą świata. Niestety nie był on zbytnio przydatny swojemu krajowi, ponieważ pomimo dostawania wielokrotności jedzenia, którą dostawał przeciętny żołnierz, Tarrare nie mógł powstrzymać swojego głodu i całą służbę spędzał na wyciąganiu jedzenia ze śmietnika. Po jakimś czasie zostało to zauważone przez jego przełożonych, lecz zamiast zostać wyrzuconym z wojska, postanowiono przekazać go pobliskiemu lekarzowi, by ten przeprowadził na nim kilka eksperymentów, by w końcu się dowiedzieć, co z tym gościem tak dokładnie jest nie tak. Wpierw chcieli się przekonać, jaki jest limit jedzenia, jaki jest w stanie spożyć. Przestali liczyć po tym, jak dali mu jedzenie przygotowane dla piętnastu ludzi, jednak nie przestali liczyć dlatego, że to był jego limit, ale po prostu nieważne jak dużo jedzenia mu dali, on nigdy nie miał dość i zawsze był w stanie zjeść więcej. Jak się okazało, Tarrare jest jakimś niesamowitym sposobem w stanie zjeść różne bardzo ostre przedmioty, jak na przykład ość węgorza. Dla wyjaśnień dla ludzi, którzy mają z ośmi do czynienia jedynie podczas jedzenia karpia, ości węgorza są nieporównywalnie ostrzejsze i grubsze względem ości całej większości innych ryb. Pomimo to Tarrare nie miał żadnego problemu z połknięciem wszystkich naraz i dalszym funkcjonowaniem. I to właśnie dało pomysł jednemu z generałów, który postanowił w drewnianym pojemniku umieścić wiadomość dla jednego z więźniów w Prusach. Po czym kazał naszemu bohaterowi połknąć pudełko i jako szpieg przemycić wiadomość do więzienia. Plan ostatecznie się nie udał, głównie przez to, że Tarrare już parę metrów od granicy z Francją zaczął plądrować pobliskie śmietniki w poszukiwaniu chociaż najmniejszych resztek jedzenia. Jego podejrzane zachowanie zostało zauważone przez pruskich żołnierzy, dlatego też szybko został złapany i zmuszony do opowiedzenia prawdy. Co zresztą zrobił, po usłyszeniu całej historii uznaje, że jest ona na tyle nietypowa, a jego życie jest na tyle ciekawe, że postanowi go nie zabijać, a jedynie pobić i wypuścić na wolność. Po odzyskaniu wolności Tarrare od razu udał się do francuskiego szpitala, licząc, że może chociaż jeden z lekarzy odkryje lekarstwo na jego przedziwną przypadłość, która już kolejny raz prawie go zabiła. Niestety pomimo wielu prób lekarza podającemu swojemu pacjentowi najróżniejsze środki od penicyliny, octu najróżniejszych bardziej i mniej trujących grzybów, po kokainę, opium. Co? Opium? Playboi Carti? Ken Carson? Co? Co? Nic nie pomagało, a głód Tarrare jedynie rósł i rósł. Po spędzeniu kolejnych miesięcy w szpitalu jego głód rósł już na tyle mocno, że zaczął coraz mocniej przebijać jego kompas moralny. A fakt, że przez cały czas przebywał w szpitalu, można powiedzieć, że nie pomagały mu w utrzymaniu się na wodzy. Dla przykładu był moment, gdzie jeden z pacjentów zaczął mocno krwawić, a Tarrare spijał krew z podłogi. Był też kilkukrotnie łapany na próbie kradzieży i zjedzenia ludzkich zwłok z krematorium. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że możliwe, że to nie jest najgorsza rzecz, którą zrobił, bo na początku chcę wyjaśnić, że nigdy mu nic nie udowodniono i jest możliwe, że to jedynie kłamstwo czy legenda, ale pewnego dnia ze szpitala tajemniczo zniknęło dziecko, no i chyba nie muszę bardziej pobudzać waszej wyobraźni.
Jak jednak mówię, ostatecznie nikt mu niczego nie udowodnił, lecz podejrzenia i wskazówki były na tyle mocne, że postanowili od razu wyrzucić go ze szpitala i nakazali mu już nigdy nie wracać. Tarrare się jednak nie posłuchał i do ów szpitala wrócił jeszcze jeden i ostatni raz, z poważnym zatruciem pokarmowym, które ostatecznie go zabiło po paru godzinach. Spełniając jego jedyne marzenie, by w końcu raz przestać czuć potężny i nieustający głód. I jeszcze zanim przejdziemy do wyjaśnienia, jakie konkretne choroby mogły trapić Tarrare, przez które się tak zachowywał, chcę wam przedstawić Karola Domerza. Karol był pruskim żołnierzem polskiego pochodzenia urodzonym w tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku, czyli był zaledwie tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi odjąć tysiąc siedemset siedemdziesiąty ósmy, minus sześć lat młodszy od Tarrare. I o ile przypadek Tarrare jest nawet trochę popularny i część ludzi mogła o nim słyszeć, to o Karolu Domerze nie wie prawie nikt, a szkoda, bo jest on bardzo przydatny w próbie zdiagnozowania Tarrare. Gdyż i Karol zmagał się z bardzo podobnymi przypadłościami. Podczas przebywania w wojsku pruskim i tak w tej samej wojnie, w której walczył Tarrare po francuskiej stronie, co sprawia, że nawet jest szansa, że panowie się kiedyś poznali, a przynajmniej zobaczyli. Karol, podobnie jak Tarrare, przejawiał symptomy ciągłego, nieopanowanego głodu. Tak samo w wojsku był karmiony kilkukrotnością dawki pożywienia przeciętnego żołnierza, które nie zaspokajały jego głodu i bardzo często był przyłapywany na polowanie na pobliskie bezpańskie koty, psy lub szczury. Szacuje się, że samych kotów rocznie zjadał sto siedemdziesiąt cztery, a przebywając w więzieniu w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym szczurów zjadał co najmniej dwadzieścia. Pomimo faktu swojej dużej niechęci do wszelkich warzyw, szacuje się, że zjadał około dwa i pół kilograma trawy dziennie. I przytaczam tu historię Karola, ponieważ oboje z Tarrare przejawiali bardzo podobne przypadłości, ale Karol w przeciwieństwie do Tarrare został zdiagnozowany, a przynajmniej w części. Wiadomo, że Karol, jak i zapewne Tarrare, biorąc pod uwagę bardzo podobne symptomy, mieli uszkodzoną część mózgu nazwaną ciałem migdałowatym. W skrócie, by was nie nudzić, uszkodzenie tej części mózgu powoduje wiele chorób, w tym hiperfagię lub polifagię, która objawia się bardzo dużym łaknieniem. Bardzo możliwe również, że chorowali na syndrom Prader-Williego. Jest to choroba genetyczna poskutkowana brakiem pewnych genów w chromosomie piętnastym, również cechująca się chronicznym głodem. Jest jednak pewien problem z tą diagnozą, bo, bo pomimo tego, że nasi bohaterowie mogli mieć te przypadłości, wciąż nie wyjaśnia to tego, że pomimo konsumowania tak ogromnej ilości jedzenia oboje byli chudzi. I na to wciąż nie ma żadnego wyjaśnienia. Z autopsji zwłok Tarrare lekarze wywnioskowali bardzo nietypowy układ jego organów. Ponieważ podczas gdy u zwykłego człowieka żołądek ma pojemność około dwóch litrów, u Tarrare miał on pojemność około dziesięciu litrów. Bardzo możliwe, że chorowali na chorobę tak rzadką, że przydarzyła się zaledwie dwa razy w historii ludzkości i już nigdy nie poznamy odpowiedzi na pytanie, co konkretnie dręczyło tych ludzi. Jedyne, czym możemy się pocieszyć, to to, że od osiemnastego wieku nasza technologia poszła już bardzo do przodu. I gdy taka choroba pojawi się na kolejnym nieszczęśniku, teraz będziemy mieć możliwość jakkolwiek ją uleczyć. Prawda?